Z jednej strony mam dzisiaj dla was film, w którym wam pokażę grudniową dostawę komiksów z Marvel Fresh, a z drugiej strony, jak już kontynuujemy ten trend, na przykład w filmie o książkach Star Warsowych z tego roku, komiksach Star Warsowych, że przynosiłem wszystkie wydane w tym roku tytuły, no to wiecie, postanowiłem iść za ciosem, więc też tym razem przytargałem wszystkie komiksy z Marvel Fresh wydane w tym roku. Cześć, tutaj Jacek Kolekcjoner i tak jak już mówiłem wcześniej, najpierw zajmiemy się grudniową dostawą komiksów z <laughs> nie Star Wars, nie Star Wars, Marvel Fresh. Też oprawa miękka ze skrzydełkami, ale to jednak nie to. Można polecieć sobie alfabetycznie, tak? Polećmy sobie alfabetycznie, ponieważ i tak w stopniu ciekawości i tak bym to tak posegregował. Myślałem, że mam rozregulowany kolor w aparacie, bo tak patrzę na monitorze, co to taki zielony, żółty, ale nie, patrzę tutaj, że jest dokładnie taki sam. Na pierwszy ogień idzie Deadpool tom drugi, Dobranoc. Wszystkie komiksy, o których dzisiaj będę mówić, są wydane w takim samym formacie, czyli miękka oprawa ze skrzydełkami. Żadnych elementów matowych na okładce, po prostu jest śliska, błyszcząca, tak samo z przodu, z tyłu i na grzbiecie, wygląda dokładnie tak samo. Numerek drugi, mamy graficzkę, która będzie nam się dokładać do wszystkich Marvel Freshowych panoramek, a znaczy to nie są panoramki nawet, no wiecie, po prostu co komiks to inna graficzka. Ten komiks jest trochę chudszy od pierwszego tomu, ponieważ pierwszy tom miał chyba 152 strony, a ten ma 136. W środku cena okładkowa to 39,99 i zawiera zeszyty serii Deadpool od 7 do 12. Jest to Deadpool napisany przez Skottiego Younga. No właśnie mamy informacje o autorach na skrzydełku, graficzki, stopki redakcyjne, więcej informacji o autorach i sam komiks. O, taki trochę na czasie, bo mamy taki trochę motyw Deadpoolowo-świąteczny, więc dobrze, że akurat teraz jest to wydawane. <laughs> Zbliżają się święta. Ten komiks miał premierę 8 grudnia, tak samo jak cała zresztą dostawa tutaj ta grudniowa, nie było to rozbite na żadne dwie części. I to jest ostatnia dostawa Egmontowa w tym roku, więc tyle jest, no wiecie, teraz pokazuję na kanale wam już grudniowe komiksy i później będziemy mieć chyba przerwę do końca stycznia. Komiksy są przeplatane okładkami poszczególnych zeszytów. Na sam koniec, właśnie tak się prezentuje środek, tak się prezentuje zawartość komiksu. Na sam koniec mamy okładkę alternatywną, nawet więcej okładek alternatywnych. Jest ich kilka. Mamy szkice, warianty okładek i zapowiedź trzeciego tomu Weasel idzie do piekła. Razem z pierwszym tomem oba komiksy prezentują się tak. Jakby wiecie, Marvel Fresh, linia Marvel Fresh została rozpoczęta dopiero w maju tego roku u nas w Polsce, ale tak już powoli się tego gromadzi z tego, co zauważyłem. Tego już się robi coraz więcej. I tak zawsze, z Marvelkami jest tak zawsze. Bardzo szybko to idzie.
Dobrze, Deadpool tom drugi za nami. Czas na Strażników Galaktyki. Ostatnie wyzwanie, czyli pierwszy tom Strażników Galaktyki nowej serii. Właśnie nie popisałem i zapomniałem przynieść pierwszy tom Strażników z w ogóle oryginalnej serii, tej, która była wydawana w Marvel Now. Ale dobra, zaraz, najpierw po kolei. Wydanie jest dokładnie takie samo, miękka oprawa ze skrzydełkami, wszystko błyszczące. Tutaj w środku mamy 152 strony komiksu za cenę okładkową 39,99. I tom zawiera zeszyty serii Strażnicy Galaktyki od 1 do 6. Skrzydełka, informacje o postaciach występujących w serii, stopki redakcyjne i zawartość komiksu. Część pierwsza. I tak się prezentuje komiks wewnątrz. Może nie wiem, może to będzie taki moment, żeby jakoś, może bardziej mi siądzie ta seria od tej z Marvel Now 2.0, ale powiem wam, że mniej się zaangażowałem w te z 2.0 niż na przykład w 1.0 i to, co było wcześniej. Więc tak, pomiędzy też mamy inne okładki alternatywne i w ogóle główne okładki zeszytów. Przejdźmy sobie do końca, tam widzę Lockjawa, inne postaci, papier kredowy i mamy okładki alternatywne i jest ich całkiem sporo. Nawet kilka wrzuconych na jedną stronę. Mamy promo Wojen Nieskończoności, też z poprzedniej serii z Marvel Now 2.0 Strażnicy Galaktyki i tych dwóch tomów serii Wojny Nieskończoności. W sensie no, głównego eventu Wojny Nieskończoności i Infinity Countdown, który był wcześniej. A później nie mamy zapowiedzi tomu drugiego Strażników Galaktyki, tylko mamy zapowiedź Silver Surfera. Czarny. Okej, prawdopodobnie dlatego, że jest on tego samego autora. Donny Cates też bierze się za to, ale nie widziałem jeszcze go w zapowiedziach na styczeń i luty, więc pewnie jeszcze trochę dalej. Więc tak, ale pomimo tego, że zapomniałem przynieść Marvel Now, to przyniosłem Marvel Now 2.0, czyli Strażnicy Galaktyki z Marvel Now 2.0. Teraz na grzbiecie Strażnicy Galaktyki idą w taki bardziej turkusowy kolor. Wcześniej był bardziej niebieski, a na etapie Marvel Now to chyba był taki, chyba to był zielony w ogóle. Taki niezbyt intensywny zielony. Na okładce umiejscowienie wszystkich napisów jest trochę inne, inna czcionka i trochę innych detali. No, ale wydania są ogólnie bardzo podobne. Okej, to jeszcze nie wszystko, ponieważ jest jeszcze... No dobra, odłóżmy to na inną kupkę, żeby się nie pomylić. Mamy jeszcze pierwszy tom serii Uncanny X-Men, Upadek X-Men. Dzisiaj mówimy X, ok? Zostawiłem go w sumie na deser, w sumie dlatego, że był alfabetycznie, ale gdyby nie było alfabetycznie, to bym i tak go zostawił na sam koniec, ponieważ jest to grubsze tomiszcze, jest to troszkę większy komiks, wydany tak samo jak tamte. Oczywiście. Miękka oprawa ze skrzydełkami, ale to jest potężna oprawa miękka ze skrzydełkami, ale ja byłem przekonany, że to jest po prostu pojedynczy komiks albo nie wiem, dwa tomy oryginalnej serii zebrane do jednego.
A nie, to jest po prostu pierwszy tom serii i ona będzie kontynuowana. Tak się prezentuje okładka, tak się prezentuje tył. Cena okładkowa to 69,99, a sam tom zawiera zeszyty serii Uncanny X-Men 1 do 10, czyli 10 komiksów w środku. To spokojnie można było rozbić na dwa tomy, pewnie trochę chudsze. Żeby nie było, to nie są narzekania, w żadnym wypadku 272 strony komiksu, więc zajrzyjmy sobie do wewnątrz. O, historię, trochę pewnie wstęp opowiadający nam, co było wcześniej. Mamy nasz roster obecny X-Menów, mamy stopki redakcyjne, graficzki i sam komiks, którego jest całkiem sporo. Przeskoczmy sobie bardzo szybko, przekartkujmy ten komiks, ponieważ komiks X-Menowy jak komiks X-Menowy, przeplatany okładkami i tymi takimi żółtymi, żółto-niebieskimi barwami. Papier kredowy i jak sobie przejdziemy na sam koniec, to mamy nie aż tak dużo okładek alternatywnych, prawie w ogóle nie ma okładek alternatywnych. Mamy czysty komiks, zakończenie i okładki alternatywne te w stylu zabawkowym na jednej i drugiej stronie. I to tyle. Oto jest grudniowy line-up komiksów Marvel Fresh. No ale tak, nie po to przyszliście, nie tylko po to przyszliście, prawda? To nie był dobry pomysł. <laughs> Po 2 minutach ustawiania się, oto są wszystkie komiksy z Marvel Fresh wydane w tym roku przez Egmont w Polsce. Oczywiście to nie są wszystkie komiksy z logiem Marvel na grzbiecie w tych miękkich oprawach ze skrzydełkami, które zostały wydane w tym roku w Polsce, ponieważ mamy te Star Warsy, mamy Conany, mamy jeszcze Marvel Now 2.0 przecież, które były wydawane na początku roku, ale tak, Amazing Spider-Man, Avengers, Deadpool, Doctor Strange, Powrót Wolverina, przepraszam, jeszcze Nieśmiertelny Hulk po drodze, Spider-Geddon, Strażnicy Galaktyki, Thor, Uncanny X-Men, Venom, Wojny Nieskończoności, Eksterminacja i X-Men Czerwoni. Najpotężniejszym tomem w tym roku jest chyba Spider-Geddon z tych komiksów z Marvel Fresh, aczkolwiek a może Wojny Nieskończoności, myślę, że to jest jakaś top ścisła czołówka. Ale powiem wam, że jak na te kilka miesięcy, solidnie, jest naprawdę solidnie. Czekam na następny rok. Będzie tego więcej. Już teraz wiemy, jakie są zapowiedzi na styczeń i na luty. Ostatnio zresztą gadaliśmy z Radkiem na live o zapowiedziach Egmontu na luty, dlatego jeśli jeszcze nie widzieliście, to zapraszamy was na tę retransmisję tego live'a. Jeśli jeszcze nie macie tych trzech komiksów, to możecie je kupić klikając w linki, które się znajdują w opisie pod tym filmem. Tam macie dużo różnych sklepów do wyboru, różne promki, różne dostawy, jak wam się podoba. Jeśli jeszcze mnie nie subskrybujecie, to zapraszam was do zostawienia subskrypcji oraz łapek w górę. Nie ma teraz łapek w dół, więc Znaczy są łapki w dół, możecie dawać łapki w dół, ale szczerze powiedziawszy, one nie są nawet dla mnie jakoś rewelacyjnie widoczne, więc tak czy siak będzie mi miło bardzo, jak dacie łapkę w górę <laughs> i pomożecie mi w rozwoju tego kanału. A najważniejszą rzeczą, jaką możecie zrobić, żeby pomóc mi rozwijać ten kanał, to czytać komiksy. Czytać komiksy, kupować komiksy, szczególnie z tych linków, które się znajdują w opisie pod tym filmem. Nigdy nie ukrywałem tego. Reflinki u mnie są pod każdym filmem, to jest, co pozwala mi oczywiście czytać komiksy, rozwijać się, pokazywać wam te komiksy w jeszcze lepszej jakości, także zapraszam. Z komiksów z Marvel Fresh to tyle, aczkolwiek będzie jeszcze kilka innych komiksów Marvela, ma <laughs> przynajmniej jeden komiks Marvela w tym roku na kanale, dlatego pamiętajcie, żeby zostać, bo teraz lecimy sobie właśnie z całą grudniową dostawą Egmontu. Dzięki za oglądanie i widzimy się w kolejnym odcinku. Na razie.